Halo?
Dzień dobry. <laughs>
Halo? No.
No, tak. Proszę się nie znęcać.
<laughs> Tak. Nie. Dobra, zostało coś z tych? Nie. W sensie tak. To jest wagon ten, co skończyłem w poprzednim filmie, tak?
Co?
Tu są
Ja chcę pożyczyć z mojego pojazdu jeden silnik.
Dodałem drugi klimatyzator i tu jeszcze jakieś takie drzwi przydałoby się zrobić. O, tak, o.
O, nie tu silnik pożyczę się.
Tak, te drzwi, tutaj wejście on musi mieć i co jeszcze chciałem powiedzieć, a tu dałem z przodu mu takie o, tak, o. Takie do odbijania się, taki zderzak jakby. On tu ma. No, tu jeszcze drugie drzwi z drugiej strony. Dokładnie.
Dobra, mam kontrolę.
Kontroler masz. Tak, i co ja mogę jeszcze powiedzieć? Czy masz jakiś plan, co chcesz robić? Tak super ustalone, co robiłem przed filmem.
Wagonik.
Czyli to robisz wagonik, to co ja nie wiem, co ja mogę zrobić. Mogę ci pomóc.
To zrób przycisk.
Przycisk czy przełącznik?
Przełącznik.
To jest, wiesz, to jest ważna różnica w tym.
Tak, ale ja często mówię na przełącznik przycisk.
Dobra, tu powiedzmy, że są drzwi, tak? Tu trzeba jeszcze trochę tej siatki dorobić w takim razie. Chyba że to może szybę dam zamiast siatki. O nie, szyb mam mało. To nie. Szybę do skrzynki wsadzę. A nie, tu jest jeszcze trochę, ale to chyba lepiej siatkę będzie zrobić. Siatka jest tania. Oj, siatka jest bardzo tania. Wiedziałeś, że siatka jest tak tania?
<laughs> Siatka?
No.
Jaka jest tania?
Z dwóch klocków metalu się robi 10 klocków siatki. Więc jest bardzo tanie.
O!
Naprawdę. Gdzie ona jest? Tylko że metal nam się kończy. Chyba cały zużyliśmy na te wszystkie budowanie tych dzyndzli.
<laughs> To jest fajna prędkość. <laughs> Naprawdę.
Teraz są klimatyzatory, to niepotrzebne jest. To jest taki wagonik bardzo industrialny. O, pięknie. To jest zbędne chyba.
Jedzie twój?
Ta.
Pojechałeś.
Tylko czemu się nie chce, co?
Nie cofa się?
Chyba źle czoła są ustawione.
Co tu jest? No tu jeszcze jest to. O, teraz metra się już mamy. Gdzie ty pojechałeś tam? Jadę do ciebie. Trzeba zrobić jakiś, wiesz co?
Nie no.
Moim zdaniem dobrym pomysłem będzie teraz jakoś w jakiś sposób rozmontowanie tego garażu i przeniesienie go w inne miejsce.
O, wykoleiłem go.
Oj, krzywo, krzywo.
Nie powinienem go wykoleić. Tylko że ja potrzebuję większej prędkości.
Jeszcze ja zaprezentuję jeszcze raz swój wagonik dla kogoś, kto nie widział, ale super to zrobiłem, że go powiesił na torach bez podnoszenia podnośnika. Jest pro gamer move czy coś, jak nie wiem, jak to się na to mówi. Dalej krzywo. Teraz. Też krzywo, no. Trzeba, naprawdę, trzeba zrobić taki dworzec tutaj z tego, rozmontować garaż i zmienić jego przeznaczenie.
Trzeba...
Tak jak Awalkis kiedyś robił. Te wszystkie garaże do tych swoich
Co tak laguje?
motyw. Nie wiem, mi nic nie laguje. Ja mam stabilne.
Jak tu wróciłem, to zaczęło lagować.
O,
O, mamusia się dowie.
jakoś nawet stabilnie jedzie. O, jeszcze to wyhamowało.
A?
Te odbojniki chyba pomogły właśnie. O, pięknie.
Zrobiłem coś.
Wracamy. Ale w drugą stronę już tak nie chcę tak fajnie jechać.
Usunąłem czoła w takim miejscu, że nie pamiętam, jak były.
Czemu tu nie ma klocka? Co jest? Przyjechałbyś do mnie?
Już zaraz.
Nie wiem, czemu on jakby nie chce, jakby w drugą stronę pod górkę, tak się jakby porusza.
No, dajesz.
Czy potrzebuję jeszcze jakiś przełącznik? Jeden.
Tu jest jeden u mnie, jak coś, przycisk, nie przełącznik.
Ja potrzebuję przełącznik.
Ajajaj. No teraz to też żebym sobie zrobił, bo teraz tutaj nie ma jak. Teraz nie, czekaj, jak go tu teraz w takim razie można zrobić? Bo on jakby tylko w jedną stronę jeździ. Nie chce w drugą stronę jechać, nie wiem czemu. Jakby w drugą stronę miał pod górkę. Czy tu jest coś krzywo? Nie, tu jest dobrze. A jak zrobię w ten sposób? To i tak teraz nic nie zmieni, bo nie mam paliwa. Przyjedziesz z paliwem? Halo.
Halo.
Przyjedziesz z paliwem?
A ja mam paliwo? Mam.
Tak to jest, jak się robi pojazd.
Spalinowy.
Spalinowóz, no.
Mówiłem ci, żeby zrobić normalny pojazd. Z darmową energią kinetyczną.
Ej! Wiesz co?
Co, zaczął jechać bez paliwa?
Nie. Możemy przetestować to, do czego miał być stworzony.
Co?
No patrz. O! Jak super. Wiesz co?
Co?
No nie zgadniesz.
No nie.
Skrzynie z owocami mieszczą się do środka mojego pojazdu.
Co?
No,
Co się mieści?
dwie skrzynie takie te z rzeczami by się zmieściły. O, weź podsuń, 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 podsuń. Dzięki. No tak. Muszę tutaj wejść. Co jeszcze dobuduję tych schodków do końca. Co ty tam robisz? Nie, żebym zrobił?
Podziwiam.
Co ty zrobiłeś ze swoim?
Też trochę wypadł.
Dobra, dawaj paliwo.
Ja?
No, miałeś przywieźć, po to chyba przyjechałeś.
A jak ja mam, jak ja na dworzec nie mogę się dostać?
No to tu ci buduję peron. Masz.
<laughs> No za daleko, no.
No. No ciągle za daleko.
No chodź, no.
Weź nastaw mój pojazd jakoś.
Już, ratuję cię.
O! Jak ty to zrobiłeś?
Normalnie, dawaj paliwo.
O, jesteś tu. A co ty robisz z pojazdem?
Już, dawaj paliwo. Wiesz, że ona spadł na dół.
Co?
Spadł na dół przez szczelinę w tym.
Nie, u mnie nie.
Tak? U mnie spadł na dół.
Paliwo?
A, teraz żebym wziął sobie silnik, zasłonił. Który napędza? Ten napędza. Dasz radę odjechać do tyłu?
Chyba nie za bardzo. Coś się psuje. I nie wiem co.
Czemu? To zabieraj podnośnik, bo ja wracam. W sensie podnośnik, zabieraj na podnośnik swój pojazd.
No ja też wracam, no. <laughs>
Coś chyba się źle ustawił. Co tu się stało?
On powinien normalnie działać. Tylko że z jakiegoś powodu nie chce.
Ej! Co ty robisz?
No nie przepchałeś się z toru, gościu.
<laughs> Nie zdążyłem odjechać, no co ty robisz?
No właśnie, no. No to twój problem, co?
Ej, bo ja teraz go na podnośnik nie mogę wziąć.
O.
Czemu ja go na podnośnik nie mogę wziąć? A bo tam jest ta.
Bo masz ten, jakiś z pomarańczami.
Zabieraj się stamtąd, no.
A tu są jakieś worki jeszcze mamy? Nie, to kupiłeś worek?
Co?
O.
No i wziął mnie, wyrzucił z tego storu znowu, no. Jak ty to robisz?
Nie wiem.
Uważaj tam, no bo właśnie... Ech.
<laughs> Zaczepiłeś przodem.
To ty zaczepiłeś o mnie! Oj, będzie drama.
Czepiasz.
Ja się czepię. A kto tory psuje?
Kurde. Najpierw mi wagonik stoł wyrzuca, a potem się jeszcze czepia. A więc widziałeś, że tu jest kamień?
Gdzie?
Tu jest taki pojedynczy kamień stoi.
O, dzień dobry. Gdzie?
O tu. Co jest, kurde? Naprawdę, jak to się stało?
Teraz są dwa. No zjeżdżaj z torowiska, no, chłopie.
No wykoleił się z jakiegoś powodu.
No to zjeżdżaj z torowiska, no.
Zaczął się trząść, jak zacząłeś do jakiegoś robota strzelać i tyle, no. Nie moja wina, no. Ja ci powiem tak, żądam wolnych torów.
To sobie drugi zrób.
Nie, ja żądam tylko.
Ty wiesz, co ja zrobię?
No kurde, i w drugą stronę zaczął jechać? No chyba żart jakiś.
Wiesz, co ja zrobię? Ja pojadę do tamtego...
Co? Magazynu.
Nie, do tamtych domków drewnianych, gdzie były jakieś te...
No i po co? Po drewno?
Po drewno. Idziesz ze mną?
Tak, ja zawsze chętny po drewno.
No to go.
Tylko że jedzenie słabo.
A, to...
Naprawdę mi ukradło z podnośnika?
Bo do wody wskoczyłeś.
Jaki głupi.
To ja trochę zbiorę jedzenia i pojedziemy.
Naprawdę, jak przechodzę stamtąd do tej bazy, to coś strasznego się dzieje z klatkami.
Możemy tam część rzeczy przenieść, takich ważniejszych, bo to będziemy wtedy mieli bliżej. Farmę możemy tutaj zostawić, niech farma sama będzie się rządzić swoimi prawami, a my będziemy tam budować i pracować na tamtym gruncie. Ja w sumie nie wiem, czemu tam farmę sobie nie zrobimy.
No to
Hop.
znowu zrobiłem to samo.
Może chwytakiem go przeniosę na wagoniku. Światła się włączyły w nocy. Tak? Czy to się...
Nie wiem.
Nie, wyłączyły się chyba. Czekaj, a nie, bo one się w ogóle z... Czy to działa? W ogóle działa?
Dobra, weź mi przypomnij, żeby do wody nie
Chyba działa. Chyba działa i chyba zaraz się włączy.
Weź przypomnij mi, żeby do wody nie skoczyć.
Dobrze, to nie skacz do wody. Nie skacz do wody.
Okej.
Ja ci most zamknę jak coś. Nie skacz do wody. Dobra. Postaw go na moście i po prostu ten puść, puść, puść. Ja most zamknę.
A? Czekaj. Nie, nie, nie! No, halo, czemu to jest raz biały, raz nie? Naprawdę, no. <laughs> Daj się pozbyć podnośnicza, no. No i teraz.
Weź go zabierz stamtąd, no w końcu.
Aha, to ja mam
I jedziemy tam. Mam jedzenie, jak coś, ekwipunek, tylko próżnię trochę i jedziemy.
A, daj.
To już w kolejnym filmie, moim zdaniem, możemy teraz zakończyć. Według mnie to jest dobry moment na zakończenie, a według ciebie?
A, daj jedzenie. Daj jedzenie. Daj jedzenie.
Dam ci potem. Chyba że umierasz.
Daj mi teraz jedzenie.
Masz.
Nie, jeszcze nie możemy jechać. Poczekaj sekundę.
Dobrze, ale to ja ten film zakończył. I tak.
Nie, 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 to jest ważne jeszcze na tym filmie. Chodź tu do mnie.
Nie.
Tak.
Czego?
A przecież i tak tym pojazdem nie pojadę, bo on podłogi nie ma. <laughs> No.
Ten? Jak to podłogi nie ma?
No, pracowałem nad podłożu intensywnie.
I co, nie ma podwozia w ogóle?
No.
Nie, tam nie marudź, dobrze jest. Dobra, jedziemy, kurczę, ora.
Dzięki.
Patrz, światło się zapaliło w nocy w końcu, zadziałało.
No a tylko, że wiesz, że ja jestem w kole teraz.
Ej. Hehe, ale fajny odcinek.
Bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł przestawiania samochodu, w którym silnik montuję, wiesz?
A, no dobra.
Co jest, kurde? Maksymalna ilość połączeń? Co? A, bo ja nie do tego zacząłem podłączyć. Zacząłem podłączyć do drzwi zamiast do silnika, no.
O, brawo!
Jesteś dumny?
O, pak, ja mam light bar teraz.
A, gdzie to jest?
Doświetlanie zakrętów jest. Światło jest. Dobra.
Czy podwozia nie ma?
Co tu stoi? Ziemniaki stoją. Dobra, ja kończę ten film, bo on już trwa 20 minut. Do zobaczenia wszystkim.
No dobra, do